Ja w czwartek zaraz zadzwonię.
Kurwa, zmniejszy to
Nie ma roboty. Awaryjne mam.
Nie, ale te abony są jednak mięciutkie, nie?
Piotrek, powrót do ścigania w GSMP.
Się opala te do wody.
Powrót, no można to tak nazwać. Przyjechaliśmy sprawdzić, czy jest sens się ścigać w przyszłym roku, ponieważ konkurencja troszeczkę się w tym roku zbudowała, mocniejsze samochody. Przyjechaliśmy zobaczyć, czy jesteśmy nadal konkurencyjni.
Jak wychodzi to w tym momencie?
No, akurat wczoraj mieliśmy awarię sprężarki i drugi podjazd wyścigowy się nie udał. Natomiast myślę, że na tych moich miejscach, które zawsze zajmowałem, czyli w granicach zaraz za podium, czwarte, piąte, jestem w stanie pojechać. Planujemy też przyjechać na Korczynę. Na Korczynę załatwimy komplet nowych opon do testowania Michelina, prawdopodobnie które są troszeczkę szybsze, bo jednak w tym roku jest duży, duży problem mój samochód ma z trakcją, ponieważ nie wolno grzać opon. I po Korczynie zadecydujemy, czy przyszły sezon będziemy jechać.
Tutaj w Siennej to taki bardzo domowy wyścig.
Tak, no wyścig jest bardzo domowy, natomiast no, nie jest to do końca dobre miejsce dla mojego samochodu, ponieważ jest tutaj dużo nawrotów ciasnych i wolnych, a no, trakcja w tym samochodzie powstaje dopiero przy wyższych prędkościach, kiedy aerodynamika zaczyna działać tego auta, więc tutaj no, nie za bardzo możemy nawiązać walkę, ale no, najbliższy domu, więc jesteśmy.
Wczoraj ten wynik nie był najlepszy przez ten mały defekt, no ale dzisiaj będzie chciał się postarać i podgryźć kolegów.
Dzisiaj się będę chciał postarać, postaram się gdzieś jechać w granicach minuty 35. Myślę, że taki czas jestem w stanie pojechać.
<laughs>